Aikido to jest tradycyjna japońska sztuka walki, która powstała na podstawie systemów jiu-jitsu i japońskiej szermierki w połowie XX wieku.
Założyciel Aikido Morihei Ueshiba jakby chciał w wyniku swoich doświadczeń wojennych wprowadzić taką sztukę walki, która nie będzie niwelowała przeciwnika całkowicie, tylko próbowała mu udowodnić, że nie ma sensu prowadzić tej walki dalej.
Głównymi założeniami aikido jest taka walka, żeby uniknąć takiego totalnego skrzywdzenia przeciwnika, tak żeby obronić się, ale nie zrobić mu większej krzywdy. Tak to wygląda. Nie ma tutaj rywalizacji, ponieważ wszystko jest robione na dźwigniach, takich dosyć bolesnych, dlatego no, gdybyśmy chcieli mieć zawody na przykład w aikido, to kończyłoby się złamaniami.
Z tego wynika również jakby sam trening, prowadzenie treningu, gdzie w dużym stopniu próbujemy uczyć się zapanować na tyle nad swoim ciałem, żeby nie zrobić przeciwnikowi krzywdy. To jest bardzo interesująca jakby zasada w aikido, która powoduje, że uczymy się takiej, ja bym to nazwał empatii cielesnej. Stylów aikido jest dosyć dużo. Zasadniczą, taką największą szkołą jest jakby Aikikai. My tutaj reprezentujemy szkołę, którą założył uczeń O-senseja, to jest Chiba Sensei, który obecnie naucza w Stanach Zjednoczonych. Nasza szkoła nazywa się Birankai i dojo, które tutaj mamy, reprezentuje właśnie tę szkołę. To jest szkoła bardzo interesująca, która chyba stoi tak najbliżej tego takiego podstawowego rozumienia aikido, że jest to sztuka walki.
Techniki to są dźwignie, to są rzuty, to są unieruchomienia. W zależności od tego, jaka to jest technika, to ona albo się kończy unieruchomieniem, albo rzutem. Wszystkie gdzieś tam po drodze mają dźwignie, wszystkie są na stawy, czyli na nadgarstki, na łokcie, na barki.
Jeśli chodzi o broń, to tradycyjnie w aikido używamy dwóch podstawowych broni. Pierwsze to jest coś, co się nazywa boken, jest drewnianą imitacją japońskiego miecza.
A druga broń to jo, długi kij, on ma około 1,30 m. Dodatkowo jakby osobną sztuką walki, która jakby w systemie, który my reprezentujemy, jest częścią ważną treningu, jest miecz.
No, przy całym wysiłku, który wkładamy <laughs> właśnie w to zrozumienie partnera, zrozumienie pracy z partnerem, oczywiście kontuzje się zdarzają. Wykonujemy różnego rodzaju pady. Oczywiście pierwsze treningi skoncentrowane są na tym, żeby się takich padów nauczyć, dobrze je wykonywać, ale oczywiście w zależności od tego, jak dynamiczny jest atak, pad może być wykonany niedokładnie, może nastąpić jakieś przeciążenie stawów, czy to będą stawy nadgarstków, czy kolan. Zdarzają się.
Wszystkie formy aktywności fizycznej, zwłaszcza sztuki walki, przeżywają od kilku lat zanik zainteresowania. Wiąże się też głównie z postępem cywilizacyjnym, wiąże się z uzależnieniem od internetu, brakiem zamiłowania do ruchu fizycznego wśród młodzieży.
Jeszcze parę lat temu aikido było bardzo popularną sztuką walki. To była taka, jakby można powiedzieć, że było na fali wznoszącej. W tej chwili zauważamy lekkie, lekkie wycofanie się, ale mimo wszystko jest to ciągle bardzo popularna szkoła.
Aikido daje możliwość rozwoju tak samo dla dużego, silnego człowieka, jak i dla starszej pani. W jednej grupie zaawansowanej mamy oficerów wojska, którzy byli w Iraku, a obok ćwiczy dziewczyna, która jest inżynierem i kreśli jakieś plany przez cały dzień. Ta forma zewnętrzna daje możliwość rozwoju dla każdego.
Nasze dojo tutejsze jest jedynym, z tego co wiem, dojo, które funkcjonuje na zasadzie takiej stałej, permanentnie. To jest nasze dojo. Nie na takiej zasadzie, że wynajmujemy od kogoś salę, rozkładamy przed treningiem maty. Nie, tutaj maty są rozłożone cały czas, treningi są od samego rana i właściwie każdy uczestnik, każdy trenujący może sobie tutaj przyjść w ciągu dnia, może porozmawiać z kolegami, z koleżankami, może być w naszym towarzystwie i ten dodatkowy wymiar taki właśnie socjalny jest niezwykle ważny. To wszystko współgra ze sobą, aikido i właśnie takie bycie razem to jest to, co chyba też tak mocno wyróżnia to dojo.
Ludzie przychodzą jak do domu w zasadzie. To jest takie miejsce, gdzie jest kuchnia, gdzieś można napić herbaty, gdzie można usiąść, odpocząć, coś zjeść, a też ciężko poćwiczyć.
Działamy we Wrocławiu od 1997 roku. Dzięki protekcji naszego nauczyciela dostaliśmy się do organizacji, która nazywa się Birankai. Ona nie jest duża, ale jest bardzo skonsolidowana i rozrzucona po świecie. Dzięki temu mamy bardzo silną współpracę międzynarodową. I w tej chwili tutaj odbywają się zajęcia 6 do 10 godzin dziennie. Od bardzo małych dzieci, które ćwiczą z rodzicami już w wieku 3-4 lat, przez różne grupy wiekowe dzieci do 6, 7, 9, 10, 12. Te dzieciaki nawet mają podział na grupy zaawansowane, początkujące. Mamy bardzo silną grupę młodzieżową, w tej chwili tutaj około 40 osób. I pracujemy z dorosłymi, to jest nasza główna praca i rano, i wieczorem. Bardzo dużą popularnością cieszą się zajęcia o 6 rano na przykład. Także ciągle się tu dużo dzieje i no serdecznie zapraszamy, bo można dotknąć czegoś bardzo, bardzo szczególnego i popracować ze sobą na poziomie bardzo intensywnym.